Piękna ceremonia, Patrycja Owczarzak. Serdecznie zapraszam do wysłuchania rozmowy. Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj przy kawie na swobodnej rozmowie o niełatwych tematach z Mirosławą Majerowicz-Klaus, psychoterapeutką. Rozmowa ta jest dedykowana wszystkim, którzy aktualnie znajdują się w stanie żałoby. Wszystkim, którzy pożegnali bliską osobę i no co tu ukryć, nie umieją sobie z tym poradzić. Dlatego przedmiotem naszej rozmowy w sposób naturalny będzie kilka faz żałoby, aby każdy z Państwa mógł sobie zdawać sprawę, że takowe w ogóle istnieją. Być może przez niektóre z nich Państwo nawet nigdy nie przejdą, a być może przejdą niezauważalnie. Nie zmienia to faktu, że warto zdawać sobie sprawę ze swoich emocji i zapewne ich nie tłumić, prawda?
Tak.
Jak to jest z tymi emocjami?
No cóż, emocje w momencie, kiedy odchodzi najbliższa osoba, nawet jeśli, jeśli wiedzieliśmy, że odejdzie, że, że lekarze nas przygotowywali na to, to i tak emocje są stłumione, jest szok. W pierwszym etapie jest szok, lęk, lęk też przed własną śmiercią najczęściej, bo wtedy konfrontujemy się z tym, że, z tą prawdą, że życie jest na tej ziemi tutaj jest wcześniej czy później skończone.
Mhm. Mhm.
Ono nie jest w ogóle skończone, ale na ziemi jest skończone. I że się kończy, i że wszystko się kończy, że nic nie ma na zawsze. I to jest ten szok. I tu stłumione emocje, najczęściej to jesteśmy tacy jakby otumanieni. Otumanieni wiadomością.
Mhm.
Też i żyjemy często w zaprzeczeniu, zaprzeczamy to niemożliwe, chcemy się obudzić i powiedzieć nie, to tak nie, to, to nie, no ta dana osoba żyje, to nieprawda. Bardzo mamy duże pragnienie takiego powrotu do tego stanu sprzed śmierci, czyli do stanu, kiedy byliśmy razem, kiedy ta osoba gdzieś była, czy bliżej, czy dalej, ale była. W świadomości mieliśmy, że jest i tutaj trudno, walczymy ze sobą, z, z tą prawdą, że już jej nie ma, że jej nie zobaczymy tak fizycznie. Dla osób wierzących jest to dużo prostsze, dlatego że wierzą, że się spotkamy, wcześniej czy później, że się spotkamy, że to tylko jest pewien czas rozłąki, natomiast jest życie wieczne i w życiu wiecznym się spotkamy.
Mhm.
Natomiast dla osób, które nie są wierzące, jest zdecydowanie trudniej, no bo jeśli ktoś nie wierzy, no to jest przekonany, że po śmierci nic nie ma, pustka, dziura.
Mhm. Mhm.
No więc się nie spotkamy, się nie zobaczymy, no i to jest dramat.
A wiesz, Mirko, z mojego doświadczenia wynika, że nawet osoby niewierzące mimo wszystko kryją w sobie ogromną taką potrzebę istnienia jakiejkolwiek istoty sprawczej, jakkolwiek by to nie nazywać.
Mhm. Tak.
I myślę, że mam tylko jeden procent ceremonii, kiedy ewidentnie dla człowieka coś się kończy i tylko i wyłącznie pozostają wspomnienia.
Mhm.
Także myślę, że jednak większość z nas poszukuje tej, tego dalszego ciągu. Ciąg dalszy nastąpi, <laughs> siły wyższej.
Znaczy siły wyższej. Siły wyższej. Często słyszę, że siły wyższej.
Aha.
Tak, to jest taka naturalna potrzeba każdego człowieka. Żałoba zawsze jest związana z cierpieniem, zawsze jest związana z bólem. No bo jest to strata. Jest, odszedł ktoś bliski, ktoś, kogo kochaliśmy.
Mhm.
No ale też jest związana z lękiem, jak już wcześniej powiedziałam, z lękiem przed własną śmiercią. Jest to konfrontacja.
Mhm.
<clears throat> Wielu ludzi w tej chwili nie lubi styp. Zauważyłam, jak nieraz sama idę na stypę, że jest coraz mniej osób na stypie. Zauważyłam, że no, na przykład rodzina przygotowuje się na większą ilość, a na przykład byłam na takiej stypie, gdzie była przygotowana na osiemdziesiąt osób, a przyszło dwadzieścia. Także coraz częściej to się zdarza, a to właśnie, to nie dlatego, to, to niedobrze, że, że tak się dzieje, dlatego że w moim przekonaniu stypa jest takim rytuałem przywracającym do, do życia.
Jak myślisz, dlaczego? Wejdę ci w słowo. Aha. O. Mhm.
Spotyka się rodzina, zwykle bywa, że na weselach i na stypach, tak to niestety teraz bywa w naszej rzeczywistości, więc jak gdyby spotyka się rodzina po wielu latach często, poznają się dalsze, czy bliższe ciocie, kuzynostwo i to jest jakby powrót do rzeczywistości. Są też takie stypy, na których na przykład są przygotowane zdjęcia, czy slajdy, czy jakieś filmy wyświetlane z tą osobą, która odeszła. I są wspomnienia, wspominają wszyscy.
Mhm.
Każdy z, z, z nas ma jakieś inne wspomnienia, przeżycia z daną osobą, mówimy o tym i to jest cudowne.
Mhm.
I to jest powrót do rzeczywistości, do życia.
Mhm.
To jest takie przejście, to jest rytuał. Rytuały nam są bardzo w życiu potrzebne, bo one nam coś stabilizują, pomagają nam. Stypa jest potrzebna.
Mm, Też mi się tak wydaje i ja zawsze zachęcam, oczywiście jeśli nie jest jakimś problemem e, sprawa materialna, to jest też oczywiste, żeby z tego nie rezygnować.
Mhm.
Co więcej, nawet się zaczęłam zastanawiać, czy też e, nie organizować tego typu styp, żeby pomóc ludziom je przeprowadzić nie tylko przy e, talerzu i szklance, ale żeby właśnie poświęcić osobny czas na te wspomnienia, bo no co tu kryć, domy przedpogrzebowe, kaplice, nie wszystkie jeszcze są wysokich lotów, to nie są świetne standardy, gdzie chciałoby się spędzić więcej niż kwadrans, mówię zupełnie szczerze.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tam e, zrobienie prezentacji multimedialnej trochę jakby mija się z celem.
Mhm. Mhm. Tak.
Tam ludzie są tak bardzo skoncentrowani na przeżywaniu swojego bólu, że patrzenie na zdjęcia z przeszłości to wydaje mi się być kwiatkiem do kożucha. Ale stypa rzeczywiście to już co innego. Także można by było więcej się pochylić nad porządną organizacją stypy, nie?
Oj, świetny pomysł.
Tego znaczenia.
Świetny pomysł właśnie takim, właśnie takiej stypy, która będzie też z jednej strony nam przybliżała osobę zmarłego i też na, no, wywołała u nas różne emocje, też nawet i po, często pozytywne bardzo, a z drugiej zaś strony ym, pozwoli nam się tym uczestniczącym w stypie, rodzinie, głównie przyjaciołom, zbliżyć do siebie.
Mhm. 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 Mhm.
Kochaliśmy, czy lubiliśmy, czy podziwialiśmy jednego człowieka i często dowiadujemy się na takich stypach, gdzie jest właśnie takie wspomnienie i też multimedialne, jaki on tak naprawdę był.
Mhm.
Często też go nie znaliśmy do końca. Często bywa tak, że w rodzinach się nie znamy, że żyjemy obok i dopiero e, wydarzenie śmierci nam przybliża tę osobę.
Mhm.
Zaczynamy się zastanawiać, jak ona widziała pewne rzeczy, jak spostrzegała, jak sobie wyobrażała, jak, o czym myślała, co, czym się interesowała, co było jej hobby, co było jej drogą życiową, powołaniem. Często bywa tak, że dopiero po śmierci ta refleksja przychodzi.
Mhm.
I to i stypa jest takim wprowadzeniem do tej refleksji, o tak to bym, takim, takim rytuałem wprowadzającym do refleksji, ale też jak gdyby za, nie chodzi o to, żebyśmy zatrzymali osobę zmarłą, bo, bo nie wolno nam tego robić, ale zatrzymaniem się na chwilę nad taką zadumą, nad głębią życia, ale też nad spotkaniem drugiego człowieka, nad relacją z drugim człowiekiem.
Mhm. Mhm.
Moje zdanie jest takie, że szczególnie jeśli to są nagłe śmierci, takie niespodziewane zupełnie, tak, czy młodych osób, to ja myślę sobie, że Pan Bóg po prostu tym nam żyjącym przez ich śmierć chce coś pokazać.
Mirko, mam takie wrażenie, że ten, ta pierwsza faza żałoby zaczyna się praktycznie natychmiast po śmierci, prawda?
Tak, tak.
Natychmiast w pierwszych godzinach ten taki szok, niedowierzanie, wstrząs, ale on trwa, tak myślę, u dziewięćdziesiąt procent rodzin, które trafiają pod moją opiekę, przez te kilka godzin, kiedy ciało zmarłego jeszcze jest z nami.
Mhm. Ten szok, szok, tak. Mhm.
Potem już przychodzi taki kilkudniowy spin, jak ja to mówię kolokwialnie, kiedy trzeba się zorganizować, stanąć na wysokości zadania, zorganizować pogrzeb.
Mhm.
I to są w miarę jeszcze takie w miarę spokojne dni, prawda?
Mhm. Tak, tak, tak. To jest taki jeszcze łatwiejszy czas.
Tak, tak, tak to.
Tak, bo, bo jesteśmy w ferworze działania, tak, bo, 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 no bo musimy działać, nie?
Mhm. Mhm.
No bo musimy godnie po, pochować, pożegnać zmarłego i nie mamy czasu za bardzo na rozmyślania.
Mhm.
Najtrudniejszy czas przychodzi bezpośrednio po, po pogrzebie, kiedy wracamy do domu i do, dopada nas ta pustka, ta świadomość, że już nigdy.
Mhm.
To jest bardzo trudny czas, tak, i wtedy warto sobie też ten czas jakoś zagospodarować, wrócić do życia.
Mhm.
Tak jak mówiłam o tych rytuałach związanych z, z pogrzebinami, ze stypą, tak właśnie to już nas wprowadza w powrót, w powrót do, do rzeczywistości takiej, jaka jest, do uświadomienia sobie, że śmierć jest komponentem życia, że nie ma życia bez śmierci i nie ma śmierci bez życia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, i, i, no tak, to, to i potem no to ja zawsze proponuję, żeby właśnie zastanowić się nad tym, Czy chce się spotykać z przyjaciółmi, na przykład mówić o swoim bólu, czy chce w samotności przeżywać, czy też nie może być zbyt długo w samotności, tak? Czy chce gdzieś wyjechać, tak? Czy, czy, czy chce rozwijać swoje jakieś zainteresowania, żeby się czymś zająć, bo tak jak mówiłyśmy, do pogrzebu najczęściej jest dużo zajęć, biegania, tak?
Mhm.
No, po pogrzebie też, jeśli to zależy też jaka, kto odchodzi, ale to też jest porządkowanie rzeczy po zmarłym, to jest też porządkowanie jakichś spraw formalnych, to też spraw majątkowych, także no, często to jest też tak, że do, do pół roku mamy czas prawnie, do pół roku do pozałatwiania pewnych rzeczy.
Mhm. Mhm.
Jeśli na przykład ktoś umiera nagle, no to, tych, to tak jakby wziąć nóż i przeciąć ostro coś, ciachnąć.
Mhm. Mhm.
No i teraz trzeba dużo po tym ciachaniu, że tak powiem, zszywać. Nie? Także to też ja zawsze namawiam, żeby jak najbardziej mieć w życiu porządkowane wszystko, żeby rodzina miała jak najmniej kłopotów.
Mhm. No właśnie, Mirka, mam takie wrażenie, że mm, i tutaj nic nie ujmując tym moim kochanym rodzinom, bardzo wiele osób żyje w takim przekonaniu, że tak bardzo zależy od drugiej osoby, że jest im tak dobrze z drugą osobą. Ona im zabierała wszystkie kłopoty z głowy, znała stan rachunku konta bankowego, płaciła wszystkie rachunki, no dbała absolutnie o wszystko. I mam wrażenie, że ten pierwszy strzał, po nagłej zwłaszcza śmierci, to są potężne łzy strachu. Co ja teraz zrobię i bezradności, nie?
Bezradności. Bezradności, bezsilności wobec tej sytuacji, bezsilności wobec tej sytuacji i bezradności wobec tego, z czym mi się teraz y, y, przychodzi zmierzyć. Nie?
Mhm.
Dlatego też no, nie ma ludzi niezastąpionych, są niepowtarzalni. Ale, ale można zastąpić ich działania, ale jednak dobrze jest, jeśli, jeśli w rodzinie są jakiś, jest jakiś podział y, y, zadań i jak gdyby mamy też świadomość no, różnych rzeczy, które się wokół nas dzieją, że to nie jest tak, że tylko jedna osoba tym zawiaduje. Na przykład mąż, który płaci rachunki, który zajmuje się też no, zdobywaniem środków na utrzymanie rodziny, a, a żona i dzieci jakoś tak z tego czerpią, no to potem jest szok, jeszcze większy, tak?
Mhm. No tu właśnie jest, myślę, zachęta tak w ogóle dla nas wszystkich, żebyśmy jednak starali się być wszyscy samodzielni, bez względu na wszystko, nie?
Tak, dokładnie, tak jest.
To może ten szok śmierci po prostu będzie zawsze mniejszy.
Może być mniejszy. Czy będzie, nie wiemy, bo każdy nas ma inną wrażliwość, inny typ układu nerwowego, inne też doświadczenia i nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak się zachowamy w momencie szoku, czy, czy będziemy mieli P T S D, czyli taki zespół stresu pourazowego, czy jednak raczej sobie z tym poradzimy.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dużo ludzi w tej chwili korzysta z, ze środków psychotropowych, przynajmniej w tym pierwszym etapie, w pierwszej fazie żałoby.
Mhm.
Zależy też, jak bliska była dla nas ta osoba, nie? I jak bardzo zaskoczyła nas jej śmierć.
Mhm. Czy właściwym pytaniem <laughs> będzie, co myślisz o środkach psychotropowych? Czy ty je zalecasz jako psychoterapeuta?
To znaczy uważam, że tak, że ja współpracuję z, z, psycho, z psychiatrami i z lekarzami psychiatrami. No rzeczywiście to jest tak, że jeśli jest to możliwe, że możemy sobie pomóc i jest to tak trudne, szczególnie w sytuacji nagłej śmierci na przykład w wypadku. To jest taki szok, że to rzeczywiście pozbierać jest niezwykle trudno.
Mhm.
Na przykład odchodzi, przypomina mi się taka sytuacja, odchodzi nagle w wypadku, ginie ojciec i mąż, trzydziestosześcioletni mężczyzna, ojciec trójki dzieci i ta żona zostaje sama ze wszystkim. No to, to, to trudno sobie, no i musi być przede wszystkim wsparciem dla tych dzieci, niedużych dzieci, które w ogóle nie rozumieją, co się stało.
Mhm.
No, no musi być wsparciem, nie da rady, no to, to, to często po prostu potrzebuje sięgnąć po jakieś środki, żeby, no, dla dobra dzieci chociażby, tak.
Mhm. Mhm.
No a poza tym to mm, takie przeżywanie na żywca jednak bardzo trudnej traumy po, po takiej nagłej śmierci, to jest eksperyment na własnym organizmie.
Mhm. Okej. No to nie zadam kolejnego pytania, czy długotrwałe przyjmowanie środków psychotropowych jakoś szczególnie nas osłabia, nasz układ nerwowy i czy powoduje silne uzależnienia, z których później trudno wyjść? Czy może jednak odpowiesz na to pytanie?
No tak, no pewnie odpowiem. Znaczy to chodzi, to mi nie chodzi też o to, żeby jakoś długoterminowo zażywać te leki.
Mhm.
Mówimy w tej chwili o takiej sytuacji, kiedy potrzebujemy mm, tak interwencyjnie zadziałać, tak? Czyli że, że w sytuacji, kiedy, żeby ogarnąć pewnie też terapeutycznie tę sytuację, żeby przede wszystkim trzeba zadbać o to, żeby mieć kogoś, z kim będę mogła na ten temat porozmawiać, czy będę mógł o tym porozmawiać, o tym bólu, o, o, o stracie, o tym, żeby zadbać bardzo, żeby być wśród ludzi, a nie poza ludźmi, tak?
Mhm.
To pomaga, no ale wracając do środków psychotropowych, no to, to jest tak, że to na jakiś czas. To może być sześć tygodni, to może być trzy miesiące, to może być sześć miesięcy, dziewięć, to wszystko zależy znowu od wrażliwości człowieka. Nie sądzę, żeby akurat takie krótkoterminowe zażywanie tych leków zaszkodziło.
Mhm.
Także to, a o takim czymś myślimy, nie? Mhm.
Czyli nawet do roku przyjmowanie środków psychotropowych jest mhm, dobrze.
Ja myślę sobie, że tak, w tej chwili tak. Pod okiem dobrego psychiatry, tak.
Mhm. Myślę, że w ten sposób płynnie przeszłyśmy nawet przez etap drugi żałoby, czyli tej dezorganizacji, takiego niedowierzania i pustki. Natomiast etap trzeci. Cóż to znaczy słowo właściwa żałoba?
Ha, właściwa żałoba. No to już jest ten czas, kiedy, kiedy jak gdyby pochowaliśmy naszą bliską osobę, kiedy już ogarnęliśmy siebie i, i różne sprawy po niej, tak? I teraz, no i teraz jest, przechodzimy jak gdyby już, wydawałoby się, że już do normalności, do życia i wtedy dopiero do te, dociera do nas tęsknota, ogromna tęsknota, tak? Że to, no bo w tych pierwszej, w tych dwóch pierwszych fazach żałoby to my nie mamy czasu na tęsknotę, a poza tym to jest jeszcze tak krótki czas od odejścia danej osoby, że jak gdyby prawie, że to jest taka norma codzienna, no bo się tak nie widujemy aż tak codziennie i tak mocno, tak, każdy ma jakoś tam zajętą głowę swoimi sprawami, więc pierwsze te tygodnie, no to tak, tak jest, nie? No to jeszcze nie tęsknimy, jeszcze, jeszcze jakoś jest taka świadomość, że może za chwilę się zobaczymy, tak, a potem już jak już wszystko jest pozałatwiane, albo w większości jest pozałatwiane, ogarnięte, to to do, do, dociera do nas właśnie wtedy, dociera najbardziej ta świadomość, już nigdy. Nigdy się nie zobaczymy, nie przytulimy, nie zatańczymy razem, tak, nie pójdziemy na spacer, nie chwycimy się za ręce i tak dalej.
Mhm.
No i wtedy to jest taka, no to jest trudny etap, to przychodzi w różnych, zależy kto ile ma do pozałatwiania. Ja pamiętam, że po śmierci, po nagłej śmierci mojego męża, ten etap dopiero do mnie przyszedł w drugim roku żałoby. Pierwszy rok żałoby to była nagła śmierć młodego człowieka, w związku z czym jak gdyby miałam tak dużo spraw do pozałatwiania, że rok mi to zeszło, ponad nawet rok. I dopiero wówczas, kiedy, kiedy już tak się uspokoiło, kiedy już pozałatwiałam, pozamykałam, siebie urządziłam na nowo, to wtedy dopiero przeżyłam tę właściwą żałobę, tak? Te, te, to, to uczucie, że już nigdy się nie przytulimy, nie zobaczymy.
Tutaj nawiązujesz do tej relacji damsko-męskiej, natomiast co wtedy, czy to jest dobry czas, żeby zacząć rozglądać się wokół siebie i ewentualnie myśleć, żeby ponownie się z kimś związać?
Mhm, mhm. No, to już jak gdyby no każdy indywidualnie, tak? Każdy indywidualnie.
Mhm.
No myślę sobie, że jeśli to był taki głęboki, bliski związek, to jednak te dwa lata trzeba sobie dać na, na, na przeżycie straty, na, na rozstanie się, tak? To jest też bardzo ważne, żeby w pewnym momencie jednak pójść na cmentarz i powiedzieć tej bardzo bliskiej sobie osobie, tak, że ty masz prawo do swojego losu, ja mam prawo do swojego losu, tak?
Mhm.
Ja ciebie puszczam.
Mhm.
Ja już od teraz idę swoją drogą.
Mhm.
Niezależną. Tak, to jest potrzebne, żeby móc się rozglądać za kimś innym. No wiesz, z tym rozglądaniem to też jest bardzo różnie, no bo to chodzi o to, że są takie osoby, które są tak zrozpaczone, że bardzo szybko szukają pocieszenia, pocieszenia w ramionach innej osoby. To jest bardzo niebezpieczne, bo też są tacy, którzy to wykorzystują. Na przykład znam taką historię, kiedy pani sprzedawała dużą posiadłość, to było ogłoszone w internecie przez biuro nieruchomości i pojawił się taki pan, który, <clears throat> pocieszyciel, tak, który bardzo chciał ją pocieszyć i chcie, mówił, że chce kupić tę posiadłość, tak de facto chciał ją przejąć i jakoś tak wykorzystać No, cierpienie tej pani, osamotnienie, właśnie osamotnienie, tak, i, <clears throat> i wykorzystać to, że ona tak bardzo potrzebowała, żeby ktoś ją przytulił.
Mhm. Mhm.
No, no tak, także to tak bywa.
Mhm.
Czy ja bym była tu jednak ostrożna, najpierw trzeba wszystko pozamykać w sobie samym. Ja już nie mówię o tych zewnętrznych pozamykaniach, ale w sobie samym, nie? Trzeba pozamykać, żeby móc się otworzyć, żeby być gotowym na nową relację, nie wracając co chwilę w tej nowej relacji do starej, do poprzedniej relacji.
Mhm.
Tak? To i, no i też dać prawo tej osobie, która odeszła, do jej losu i dać prawo sobie do nowej drogi.
Mhm. A sytuacja bardzo, bardzo, bardzo trudna, czyli odejście dziecka.
Dziecka. Mhm.
Tutaj to jest temat, który nawet nie ośmieliłabym się go podjąć bez Ciebie. <laughs>
No bardzo, bardzo trudny. No i ty jesteś matką, ja jestem matką i trudno nam sobie wyobrazić rozstanie z dzieckiem. Ja osobiście miałam taką sytuację, że <clears throat> zginął mój syn, mając osiemnaście i pół roku. I to jest tak, że ponieważ to już minęło osiemnaście lat, ale jak o tym mówię, to jeszcze łzy mi do oczu napływają, jest mi trudno. To był syn przysposobiony, on nie był moim dzieckiem naturalnym, biologicznym, natomiast ja wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia, czyli jak z domu dziecka mi przywieziono go, on spojrzał w moje oczy, ja spojrzałam w jego oczy i już byliśmy sobą, już byliśmy sobą zakochani. I tak nam pozostało do końca <clears throat> i to, to jest strasznie trudne, to jest po prostu nie do wyobrażenia, co czuje matka, gdy odchodzi jej dziecko.
Mhm.
To jest, to jest ból straszny. Są takie mamy, które nigdy się z tego nie dźwigną, po prostu nie są w stanie, i są takie mamy, które sobie z tym poradzą. To, to jest bardzo indywidualnie, co jest bardzo ważne, żeby takie mamy miały, no rodzice, bo to mówimy o matce, bo jesteśmy matkami, no ale tak samo ojcowie przeżywają. Nie jestem ojcem, to nie wiem, ale, ale tak no, wyobrażam sobie i też jak nieraz towarzyszę.
Mhm.
Więc to jest tak, że myślę sobie, że najważniejsze jest to, żeby, żeby rodzice tego dziecka, które odeszło, mieli wsparcie z zewnątrz. Są grupy wsparcia, są też grupy dla rodziców, którzy stracili dziecko poprzez poronienie czy poprzez śmierć, to żeby się nie bać tych grup, żeby uczestniczyć w nich, żeby szukać kogoś, kto przeżył to samo. Ja właśnie też, właśnie przeżywając żałobę po, po stracie Maćka, tak szukałam osób, które, które przeżyły coś podobnego.
Mhm.
Chciałam z nimi rozmawiać, dużo rozmawiałam, dużo mówiłam o swoim bólu, o tym szoku, jak się dowiedziałam, bo on w wypadku zginął nagle. Tak, co, co czułam, co przeżywałam, tak, dużo też mu opowiadałam o Maćku, jaki był fantastycznym chłopakiem, młodzieńcem już. Tak, ale długo w ogóle nie mogłam chodzić na grób, nie byłam w stanie, tak, no a teraz już spokojnie. <clears throat> Czyli to jest ważne, że już w ogóle w każdej żałobie, ale szczególnie w tej najtrudniejszej żałobie straty dziecka, żeby był ktoś przy nas, żebyśmy nie byli sami.
Mhm.
Ja też zauważyłam, jak widzisz, przeżywając żałobę, czy po stracie Maćka, czy po stracie mojego ukochanego męża, że ludzie bali się do mnie dzwonić, że na przykład ja do nich zadzwoniłam po pół roku czy po roku, żeby w ogóle porozmawiać, nie tylko już o żałobie, ale w ogóle, to oni mi dziękowali, że zadzwoniłam, bo się bali, bali się do mnie dzwonić. Ja mówię, a czego ty się bałaś? Czego ty się bałaś? Bałam się twojego smutku, twojego bólu, twojej rozpaczy.
No ale konkretnie czego? Że nie będzie umiała podjąć pomocy, tak?
Te tematu pomocy, nie będzie mogła mi dać wsparcia, bała się, że to jakoś przejdzie na nią i cały dzień potem będzie smutna.
Mhm. Mhm. Hmm.
No takie rzeczy. Także, a ja wiem, że w, że w żałobie jednej i drugiej bardzo potrzebowałam ludzi, ludzi wokół, którzy, którzy po prostu zwyczajnie ze mną porozmawiają, bądź też pobędą ze mną w milczeniu, albo potrzymają za rękę.
No właśnie, i tu poruszyłaś bardzo ważny aspekt, który ja obserwuję i ubolewam nad tym, że niewiele osób potrafi um, towarzyszyć nam, już nawet nie tylko w żałobie, po prostu w cierpieniu takim codziennym, nie? W naszych kłopotach.
Mhm.
Nie ma takich bohaterów, <laughs> którzy by powiedzieli, że jestem szczęśliwy, bo ty jesteś szczęśliwa, a kiedy ty cierpisz, to ja cierpię z tobą.
Mhm. Mhm. Mhm.
No takich postaw nie spotykam bez liku.
Mhm.
<laughs>
No, no tak, no ale bo to też jest bardzo trudne. To jest tak, jeśli jest, bo tak, to nawet tak jak słuchaj, jak patrzę, jak ludzie się pobierają, tak, no to no żebyście żyli w zdrowiu, szczęściu do późnej starości.
Mhm.
I oni myślą, że tak będzie. A to tak nie jest.
Mhm.
No, życie ma różny smak. Raz słodki, raz kwaśny, raz gorzki. Jeszcze wiele innych smaków byśmy mogły tu wymieniać.
Mhm.
E, tak, i składa się z chwil. Są chwile szczęśliwe i są chwile trudne. Co jest najważniejsze, żeby umieć pod-, przyjąć to, po prostu przyjąć, zastanowić się, co z tym mogę zrobić.
Mhm.
Natomiast takich, jak mówisz, żeby, żeby z nami byli w cierpieniu i razem z nami cierpieli, uuu, no to już aborygeni, to już, to już, to już naprawdę rzadkość wyjątkowa. No bo ten współczesny świat jest nastawiony na ludyczność, jest nastawiony na zabawę, nie ma śmierci, w zaprzeczeniu śmierci żyje, nie, nie ma bólu, nie ma cierpienia, jest tylko, ma być miło i przyjemnie, a to jest niemożliwe. A poza tym to by się znudziło.
Mhm.
Życie jest ciekawe, życie jest piękne przez to, że, że jest wielobarwne.
Ja myślę, że to, co bym teraz chciała powiedzieć, to bardzo chcę dedykować wszystkim mężczyznom, których spotkałam wśród tych rodzin i takich obserwowałam.
Mhm.
Przecież nie ma nic złego, kiedy towarzyszy się w cierpieniu, w milczeniu, prawda?
Mhm. Tak, dokładnie. Dokładnie tak. Bądź, po prostu bądź. Bądź blisko, bądź na każde zawołanie.
Mhm.
Albo po prostu posiedźcie sobie razem. Każdy nawet w swoich myślach.
Mhm.
Albo potrzymaj ją za rękę, jeśli tego chce. Zapytaj, czy chce.
Mhm.
Ale bądź.
Tak właśnie myślę. I wtedy przychodzi faza ostatnia, ukojenie. Chyba najszczęśliwsza w sumie.
No tak, ukojenie takie, taka, no to, to już jest takie przejście pełne do własnej drogi, do własnego życia. Do życia bez tej osoby, tak w realu. Do, do życia oczywiście, że ta osoba, zachowujemy ją w sercu, zachowujemy dobre wspomnienia. To już też jest taki czas, kiedy, kiedy po prostu zostają nam tylko dobre wspomnienia.
Mhm.
Już jak gdyby to, co mieliśmy tam przetoczyć, różne boje w głowie, to już przetoczyliśmy i, i taki spokój przychodzi i już uczymy się żyć bez tej osoby. No idziemy własną drogą, już bez niej.
Tutaj jeszcze chciałabym nawiązać do jednej grupy rodzin, które tracą jednego ze swoich rodziców. Tutaj widzę duży problem. Mam takie wrażenie w większości przypadków, że jednak odchodząc rodzic zabiera jakieś niezałatwione sprawy, bądź my jakichś spraw z nim nie załatwiliśmy. Sprawy oczywiście mówię tutaj w cudzysłowie. Tutaj zawsze chodzi o emocje, uczucia i, i jakieś wzajemne niedogadania się, niespełnienia.
Mhm.
Rozumiem bezdyskusyjnie, że to już jest ten czas, kiedy już definitywnie powinniśmy sobie wybaczyć, prawda?
Tak, no ale proces, no, <laughs> tak sobie powiedzieć, definitywnie wybaczyć jest prosto, natomiast zrobić to jest bardzo trudno, jest to proces.
Mhm. Mhm.
I u jednych jest to proces, może być roczny, dwuletni, a u innych wieloletni, tak? Ważne jest to, żebyśmy zaczęli ten proces wybaczania.
Mhm.
Ważne jest to, żebyśmy nazwali, co chcemy wybaczyć. Często bywa tak właśnie, gdy odchodzi jeden z rodziców, że wtedy sobie uświadamiamy, że już nigdy, że już nigdy mu nie powiemy tego, co chcieliśmy mu powiedzieć, albo nie wykrzyczymy mu tego, co chcieliśmy mu wykrzyczeć, albo nie podziękujemy mu za to, co, co dla nas zrobił. Dlatego też ja skupiam się przede wszystkim na tym, na tu i teraz i na tym, żeby tu i teraz uporządkować sprawy.
Mhm.
No ale jeśli się nie udało, to możemy to zrobić na przykład poprzez napisanie takiego listu od siebie.
Mhm.
Mamo, tato, chcę Ci opowiedzieć nasze wspólne życie, widziane moimi oczami, odkąd pamiętam, co czułam, co przeżywałam, jak mi było w różnych sytuacjach naszego wspólnego życia.
Mhm.
Jeśli to przelejemy na papier, jeśli to odczytamy na grobie, jeśli powiemy, że wybaczam Ci to, co było do wybaczenia, ale też proszę o wybaczenie moich win wobec Ciebie, no to ten proces powoli zamykamy.
Mhm. Mhm. Tak, bardzo zachęcam rodziny do tego, żeby właśnie pogrzeb traktowały jako taki ostatni bądź pierwszy krok do wybaczenia. Bardzo często przemawiam w ich imieniu, używając tych trzech słów. Dziękuję, przepraszam i najważniejsze, kocham Cię.
I wybaczam.
To na pewno. I wiele osób z tego korzysta, czasami w sposób bardzo dramatyczny.
Ale to chyba powinno przynieść takie pierwsze oczyszczenie, prawda?
Tak.
Tak mi się wydaje, że powinniśmy wyjść z cmentarza ze świadomością, że zrobiliśmy już pierwszy krok do tego, żeby ten...
No dobrze jest, jak tak, jak tak się dzieje.
Mhm.
Czy powinniśmy, nie wiem, ale dobrze jest, jak tak się dzieje i no tak, no to, no, no jest to taki proces też, żałoba jest takim procesem podsumowania.
Mhm.
Podsumowania tego, co było. Też jest takim procesem uświadamiającym nam, że nie, nie ma nic na zawsze, ale że też jak gdyby życie składa się z różnych rozdziałów i pewien rozdział jest zamknięty albo domykam go, jeszcze potrzebuję coś tam wyszlifować, domknąć, ale tu w tym wybaczaniu to też bardzo ważne jest to, żeby sobie wybaczyć, że też często mamy jakieś żale, pretensje do siebie, że czegoś nie zrobiliśmy wobec tej odchodzącej osoby, tak, no i to jest też taki proces, który trzeba sobą, w który trzeba wejść po prostu.
Mhm. Mm. Powiem Ci szczerze, Mirka, że właśnie teraz doznałam olśnienia.
Mhm.
<laughs> Chociaż trochę już posługuję, to dopiero teraz doznałam olśnienia, żeby tłumaczyć, a Ty powiedz, czy dobrze tłumaczę, że chociaż śmierć przychodzi zawsze nie w porę, jak to się mówi, i nikt nigdy na nią nie jest przygotowany, nawet jeżeli przez wiele lat opiekuje się swoim zniedołężniałym rodzicem, czy bardzo ciężko chorującym dzieckiem, to to jest po prostu czas, który jest nam dany i śmierć jest pierwszym krokiem, pogrzeb drugim, a żałoba trzecim właśnie tego okresu, który każdy z nas musi przejść być może nawet wielokrotnie w życiu, no bo tak to ma zapisane w gwiazdach.
Bo tak to po prostu jest.
<laughs> Tak.
Tak to, tak to po prostu jest i bym powiedziała, że właśnie ta ostatnia faza żałoby jest czwartym takim etapem, nie?
Mhm.
Tak właśnie powrotu do, <clears throat> do rzeczywistości, ale też jak gdyby napisania kolejnego rozdziału życia.
I tego Państwu właśnie życzymy. Piszcie kolejne rozdziały swojego życia. Dziękuję, Mirka, za rozmowę.
Dziękuję.